Witam na kolejnym wyścigu Grand Prix Formuła 1 czyli drugim odcinku z 8. teraz będzie wyścig w Bahrain w Bahrain, ostatnio był w Australii więc yy, standings to są statystyki, tak przypominam, Heikkanen na pierwszym miejscu, na drugim grać, na trzecim Fulleron, Ryan Van no, dobra, nieważne Dimowo też pamiętacie A chyba tak Reklama oczywiście, no, po co ja w to wchodziłem i czas na kolejny wyścig w Brachami. Tutaj tak bardziej pustynnie. Przygotowujemy się właśnie do yy, zaczęcia tego wyścigu, więc zobaczmy. Tutaj start. W sumie tu się opłaca zrobić coś takiego, moim zdaniem przynajmniej, żeby zobaczyć, jak oni się będą rozjeżdżać. Bo to jest najważniejszy początek. No początek nie wiem, jak komentować, bo się tutaj bardzo dużo dzieje. Też przy okazji mapę z góry możemy poglądać, to schowamy. Ale chcę to stać. dobra tak wygląda mapa. Tak wygląda początek wyścigu. To na najczęściej jest bardzo ciekawe, dlatego wam to tak pokazuje. Mm, dobra, Fischer jak się nie chce się. Chcę. To jest pierwszy Hikanen, drugi Viernamen, trzeci Hoffman, czwarty Fulleron, piąty jest Wandermer i dopiero sz szósty jest Ryan. To jest halo, gdzie mi tu player uciekł. No jest, dobra, teraz jest piąty. Już czas najwyższy, żeby przybliżyć. Będziemy przybliżyć. I czas na prawdziwy wyścig. jeszcze sobie to tylko zobaczyć. To mi pomaga bo tam widzę ile kto traci do kogo. I tutaj na się zobaczmy to, czy player da radę wyprzedzi Fulleronta i Wirtanena. Bo to jest bardzo ważne pytanie. Bardzo wysoko jest hoffman na drugim miejscu. Zobaczmy tutaj player, Wirt y znaczy fulleronta wyprzedził. Zobaczmy, czy Wirtamena też wyprzedził. Został mu jeszcze tylko Hoffman, nie z jego drużyny i teraz spada. Y, jakieś kłopoty były y, z deszka. No tutaj na początku jeszcze są przetasowania. Vandermeer. Ryan chyba tam Petersa wyprzedzili. Tymczasem gracz tutaj no, wyprzedził Fulleronta. Wyprzedził też Wirtamena, ale czy na długo? Czy Wirtanen się odbije? Nie, nie odbił się dobrze. Zobaczmy, co tam nie, słychać dalej. Tutaj na ostatnich miejscach Parker z Fisherem. Fisher będzie chciał wyprzedzić Parkera. Czy mu się to uda? Zobaczmy. Aha, to... nie no, rozładowana bateria, nieważne. Jednak nie, jednak Fisher tutaj. No! Nie będzie nikogo wyprzedzał tutaj zaraz z parkerem się. Wijłem o to miejsce Parker, żeby się udało. Tutaj zobaczmy też Leroy, Smith i Garcia. To są takie mniej istotne starcia. Tu już bardziej. Vandermeer Van z Fullerontem. No i Vandermeer wyprzedził Fulleronta. Przypomnijmy, Fulleront w ostatnim chyba wyprzedził właśnie Ryana. Na ostatniej prostej dosłownie. No jej tutaj zwolnili. Vandermeer dalej przed Fullerontem i Ryan też wyprzedził Fulleronta. Dalej Wirtanen. Tutaj y gracz Haikanen. Nie uwaga, zaskoczenie na pierwszym miejscu jest Hoffman. Póki co na pierwszym miejscu Hoffman. Tutaj zobaczmy, widzę, że. Będą się też ścigać tutaj Fulleront. Oj, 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 oj dopiero siódmy. Źle dla jego drużyny, ponieważ Virtanen niewiele lepiej bo czwarty. tutaj zobaczmy co się dzieje: będzie gracz próbował wyprzedzić Eikenena swojego kolegę z drużyny. I wyprzedza go na prosty i wyprzedził w piękny stylu. No, nie wiem czy w pięknym stylu, ale wyprzedził. Więc zobaczmy tutaj Hoffman. Jak na razie poza zasięgiem, ponad sekunda przewagi, ale to będzie ten czas teraz będzie topniał. Tutaj zobaczmy gracz coraz bliżej Coraz bliżej będzie chciał wyprzedzać Hoffmana. Zobaczmy, czy mu się uda już tylko 54 setne przewagi. oj, oj, oj teraz y, tutaj gracz wpadł w problemy, źle wszedł w ten zakręt. Tymczasem zobaczmy, bo tutaj też się coś dzieje. Ciekawe rzeczy. Fulerant pewnie podejmował próbę wyprzedzenia Vandermera i będzie chciał go wyprzedzić. Fulleron czy Vandermer? Oj, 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 tym razem na razie jeszcze Vandermer. Fulleron, no tutaj. Trochę gorzej na tym wyszedł. Zobaczmy, co się tam dzieje z przodu. Bo widzę, że będzie nastąpiła zmiana lidera. Tak! Yy, gracz wyprzedza Hoffmana. Słuchaj, tak, jak mówiłem. Tam Fisher cały czas poza zasięgiem. Zobaczmy, bo tutaj wyprzedzanie jest na samym początku. Znaczy na samym końcu. Tutaj zobaczmy dokładnie tak. Kto tutaj wyprzedzał? Żer Leroy wyprzedził Gerarda. Tutaj się nic nie dzieje. Póki co, tutaj jest walka Rayana z Wandermerem. Yy, Fuleront ich wyprzedził, jedna. nie, nie wyprzedził to Wirtanen. Będą wyprzedzali Wirtanena, Wandermer czy Wirtanen? No, nie wiem co teraz zrobili, to było bardzo bez sensu. Dlaczego oni mu w tył że i próbują go wyprzedzić tutaj? Oj, Wandermer przez to wpadł w problemy. No i teraz Wandermer. No, za Ryanem, ale będzie chciał go wyprzedzić. Zobaczmy też co się dzieje tutaj. Hoffman z graczem będą walczyć. No żółty kolor tam w poprzednim odcinku był mało widywany. A co się tutaj dzieje? Dalej Leroy, razem się broni. Tutaj też widzę jakaś była próba wyprzedzenia, albo nawet wyprzedzenie. Zobaczmy, gdzie tutaj są blisko ludzie wyprzedzenia kogoś? Tu są. Czy tu? Tak. Garcia i Mortensen. Mortensen, no. Ale mu się nie udało Garcia. I teraz Garcia musi uważać na Gonzalesa też. A teraz będzie próbował. Co on robi? Ale tymczasem tutaj. Ze wszystkiego, a nie no, korzysta Morten Stern i też wyprzedza Gonzalesa. Morte. No teraz Morten Stern czy Smith? Czy Gonzales? Gonzales albo Morten Stern. Nie wiadomo, kto wygra, ale tutaj widziałem, że było wyprzedzanie. W sensie tu. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Wandermer wyprzedził Wirdamena i szykuje się teraz na Hikanena. Wyprzedził hojkonena Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tam jakieś... Dobra, już nie będę się patrzył, co jest z tyłu. W ogóle to jest dopiero szóste okrążenie. Bardzo długa mapa. No, bardzo długa mapa. Najlepszy czas okrążenia to jest 51 52 sekundy. 52 razy 20, to ojojoj, dużo jest czasu. Zobaczmy, kto tutaj na pierwszym miejscu gra. Z dużą przewagą można, mogłoby się wydawać. A też ten Fischer ostatni, no coraz bardziej nadrabia. Tutaj zobaczmy, co się działo: yy, Fullerant i Fernandez. No, co się dzieje z tym, no już nazywamy to Mercedesem. Nagrywam to od razu po poprzednim odcinku, dlatego nie wiem, co tutaj. Yy, czy to jest Mercedes? Ale już będę mówił na niego Mercedes, no bo co mam mówić, no. Tutaj się nic nie dzieje. Iwanow próbuje tutaj Sanchez. Tutaj widzę, że coś się dzieje, no. Virtanen wyprzedza Wandermera. No ale Hikanen dopiero szósty. Gracz z dużym zapasem, ale pamiętajmy, to jest dopiero ósme okrążenie teraz. Do końca jeszcze 12, okrążenia są bardzo długie. Bardzo, bardzo długie. Zobaczmy jaki miał czas. Jaki miał czas okrążenia. 59 sekund. No nie jest to dobry czas. Jednak. Na drugie miejsce po raz pierwszy w tym wyścigu yy, wskakuje Wirtanen. Za którym jest Hoffman. Hoffman. Czyżby to był już koniec jego tutaj miejsca w czołówce? No nie chciałbym mówić mu źle, ale chyba tak. Zobaczmy co tutaj się dzieje. Ja walka Fernandeza z Petersem widzę i Peters będzie wyprzedzał Fernandeza, tak? Wyprzedził Fernandeza. Teraz wszyscy w ogóle na yy, yy, miękkiej mieszance opon jadą. Chociaż tutaj i tak się te opony nie zużywają, więc nieważne. Zobaczmy tutaj Fulleront, Ryan. Wyprzedzony chyba przed chwilą przez Heikenena. Ale tutaj też mam coś: Vandermeer i Hoffman. Hoffman może wypaść teraz poza pierwszą trójkę i wypada. Vandermeer do niej wskakuje. Ale tu też trzeba uważać, bo tutaj Heikonen się czai. Piąte miejsce już ma. Tutaj się jak na razie niby nie zagrożony, ale pamiętajmy, zawsze wszystko może się stać. Że może to no nagle się wszystko posypie. Jak miał czas okrążenia? 50, no coraz gorszy. Znaczy lepszy niż tamten, ale jednak no gorszy niż... tutaj no, to jest A Wirtanen. Ale tymczasem Warder Mer będzie próbował wyprzedzić Wirtanena. Zobaczmy, czy mu się uda. Zobaczmy tutaj już coraz bliżej Coraz mniejsza różnica czasowa między nimi Niby się trochę powiększyła Ale się pomniejsza To już są przy sobie Już jest jeden koło drugiego No już może próbować wyprzedzić To może być ta prosta na której Wandermer Wskoczy na drugie miejsce i wskakuje na drugie miejsce I się utrzymuje Teraz tylko no gracie z przednim Vandermer Wirtanen. Następnie Hoffman, który jest wyprzedany w tym momencie. Czy się utrzyma Hoffman? Nie, Hejkonen go wyprzedza. Hoffman dopiero piąty jeszcze przed chwilą był pierwszy. Tymczasem już szósty i Fulleron chyba też będzie chciał go wyprzedzić. Następnie Fernandez, który wyprzedził Petersa pewnie. No i tutaj jakieś dalsze osoby. Też tutaj Ryan pion na piątym miejscu. Hoffman jednak szósty. No i Fulleront go wyprzedza w tym momencie. I ląduje Ho w Hoffman na siódmym miejscu. Teraz coraz bliżej jest Fernandez Hoffmana. Chociaż Hoffman tutaj jeszcze będzie walczył z Fullerontem. No nie no, poddał się. Zobaczmy co tu się dzieje. Yy, Wirtanen podejmuje Wandermera, który jest drugi. A zaraz za nimi Haikonen będzie próbował ich yy, dogonić. To już Fischer jest widziany przez. Gracza, zobaczmy tutaj, co się dzieje. wirtanen wyprzedza Vandermera. Ponad 4 sekundy straty do pierwszego miejsca. Czyli do gracza oczywiście. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tutaj jakaś akcja, widzę. Fulleron wyprzedza kogo to? Ryana, ale tutaj też coś było. Peters wyprzedza Fernandeza po raz kolejny. Zobaczmy tutaj jakieś też... Hoffman jednak się nie poddaje, wyprzedza Ryana. Hoffman teraz awansuje, zaczyna awansować, ale Ryan sobie tak nie da. Gdzież jeszcze tutaj widzę, że Hoffman dogania Fulleronta? Nie, jednak nie. I chyba Ryan też wyprzedzi w tym momencie Hoffmana. Chociaż jeszcze się Hoffman broni. Przed tym atakiem. Czy na długo? Też tutaj przewaga gracza topnieje. Chyba. O, prawie sekundę spadła w tym okrążeniu. Tymczasem no, Hoffman się wybronił przed atakiem Ryan'a. Tutaj, Peters kolejny. To już będą zaczynali swoje 12 okrążenie. Zobaczmy, a już wiemy, dlaczego graczowi się tak nie udawał, bo wjechał w ich plecy, ale teraz ich wyprzedza. W końcu wyprzedza. To i zobaczmy, że jednak Fischer dogonił. Leroy, a Leroy był przez chwilę tutaj, oczywiście pamiętajmy, 17. Bo raczej tam na powrót nie mają szans. Nawet Fischer może go wyprzedzić. Zobaczmy teraz, czy inni w niego, inni ich wiadom. Tutaj, Wirtanen jest wyprzedzany przez Wandermera. Następnie za nimi jest Haikonen, Za Haikonenem trochę dalej Fulleront, potem Hoffman. Ryan bardzo spadł. Następnie w Peters, który dogania. Fernandez, Sanchez. Kto to jest? Ivanov. Garcia, Dupont, Smith. Gonzalez, Morterstern, Parker. Yy, że... Coś tam. Leroy. Fisher. No i to tyle. W tym momencie e gracz będzie starał się wyprzedzić y Żerorda? Giraud. Żeraud. Nie wiem, jak się to będzie czytać. No, ale już ma bardzo małą przewagę nad kolejnymi miejscami. To może być koniec jego tutaj y czołowania. Że tak powiem, tutaj Parker bardzo dużo też traci. Zobaczmy, gdzie tutaj są w miarę jeszcze jakieś szanse na wyprzedzenie. Tutaj. Widzę, że Hoffman przed chwilą do Fulleronta mało tracił, pewnie miał jakiś błąd na zakręcie albo coś takiego. Zobaczmy tutaj Fullerunt do Heikonena, też coraz mniej traci, ale... Nie, to haikonen traci mało do Wiertanena. Wiertanen traci mało do Vandermera, ale Vandermer tym razem coraz więcej. Zobaczmy, 58, a ten miał 59, jednak szybsze tempo. Haikonen w tym momencie goni, goni, chce być w tej pierwszej trójce. W pierwszej jest z pierwszej piątce też powinien być mają dużą przewagę nad kolejnym tutaj Fullerontem. Z drugą stronę powinien kliknąć Fullerontem. Tutaj Hoffman walczy z Ryanem. Ryan będzie wyprzedził Hoffmana. No i wyprzedził Hoffmana Ryan, chociaż Ryan jeszcze się broni. Nie, znaczy Hoffman jeszcze się broni. Jednak Ryan przez, przed Hoffmanem. Chociaż tutaj na tym zakręcie Hoffman jeszcze coś próbuje zdziałać. Jeszcze tutaj jeden zakręt, ale korzystniejszy dla Ryana. Ale Ryan teraz się wbił w plecy jednego tutaj z zawodników Fischera. Fischera już wyprzedził. Hoffmanowi się nie uda przed tym zakrętem, więc będzie miał gorzej tutaj. Ale w tym momencie Ryan... Jeszcze jest szansa dla Hoffmana, żeby utrzymał tą piątą pozycję. Znaczy szóstą. Tak, bo oni tutaj walczą o szóstą. Tak jest! Teraz Hoffman jest na szóstej pozycji. Przed nimi Fuller on raczej nie zagrożony. Następnie tutaj już Haikonen nie zagrożony, ale zagrożony jest Wirtanen, którego w tym momencie Haikonen wy, wyprzedza. Wirtanen jednak jest przed Haikonenem. Haikonen jednak wyprzedza Firta. Jednak to Haikonen jest na trzecim miejscu i goni już tutaj Vandermera. Gracz cały czas pierwszy, cały czas pierwszy utrzymuje to pozycję. Idzie bardzo dobrze, bym powiedział, że bezbłędnie. To bym się pewnie nie pomylił. Tutaj już patrzcie na mapę. Wszyscy są rozciągnięci. No chyba, że tutaj Leroy, który będzie podejmował Girarda. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Leroy, tak, podejmuje się wyprzedzenia Girarda i wyprzedził. Ale to jednak Girard będzie pierwszy. Nie, Leroy mu tutaj zajeżdża drogę. Zobaczmy dalej, co się tutaj dzieje. Parker. To już nic takiego poważnego. Zobaczmy tylko tutaj tą różnicę. Jest bardzo tutaj duża różnica. Mortar Stern jedzie już po raczej 16 pozycję. Zobaczmy, co się dzieje tutaj. Fernandez znowu będzie walczył z Petersem. Tym razem to Fernandez będzie chciał go wyprzedzić na tej właśnie prostej. Teraz tak, będzie próbował od wewnętrznej. I mu się udało, udało mu się. Zobaczcie tutaj Ryan Hoffman, Fulleron Virtanen. I ten Wirtanen, Wandermer i haikonen tutaj mają pojedynek. Gracz bardzo daleko od nich odsunięty. Zobaczmy, kto tutaj wyjdzie z tej trójki na tarczy. Yy, znaczy z tarczą, a kto na tarczy. Wirtanen tutaj walczy z Wandermerem będzie szybszy. Będzie szybszy, jeszcze został tylko Heikonen. Jeszcze tylko Heikonen. Nie, Heikinen. Ale haikonen to już było, no to już będzie ten Heikonen, będę na niego mówił. Zobaczymy Wirtanen czy haikonen tutaj już 174 okrążenia do końca zostaje tylko 4 no to będzie ja, nie mogę odcinek 20 minutowy ale nieważne zobaczmy tutaj Fernandez też będzie podejmował w złą stronę idę Fernandez będzie podejmował Petersa Fernandez czy Peters na tej prostej znowu na tej prostej Fernandez podejmuje Petersa, czyli Peters musi gdzieś tam pojęcie go wyprzedzać, ale tym razem mu się nie uda tym razem mu się nie uda. Chyba, że tutaj po tej wewnętrznej. Nie, nie, nie. Nie udało mu się. Zobaczmy, bo tutaj znowu się jakaś akcja dzieje. Wundermere wyprzedził Wirtanen, teraz Wirtanen będzie starał się wyprzedzić Wandermera Haikonen. Już 5 sekund tracą do tutaj yy, gracza, który nawet nie ma najlepszego okrążenia. Kto ma najlepsze okrążenie? Zobaczmy. 59,99. O, Ty masz chyba. Hoffman będzie miał najlepsze okrążenie. Hoffman w tym, w tym momencie walczy z kimś, kto jest na bardzo dalekiej pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste od końca. Raz, dwa, trzy, cztery. Z Mortar Sternem? Ale wygrał, no na szczęście. Zatem Ryan tutaj. wirtamen ale tutaj Wandermer będzie podejmował Haikonena. Z tego co widzę. Gracz już tutaj bardzo, bardzo pewnie jedzie. A właśnie, zobaczmy dalej po Hoffmanie. No już raczej nikt nie będzie miał lepszego czasu od Hoffmana. Tak. Tak, tam najdłuższe okrążenie. Chyba jeden miał rekord. 58 sekund. Więc zobaczmy tutaj 18 okrążenie tymczasem. No, patrzmy chwilę, jak jeździ gracz. 7 sekund przewagi. 7 sekund przewagi. Zaczyna dwa ostatnie okrążenia. Tymczasem tutaj Fisher czy Leroy. Znowu Gerard wyprzedził. Morter Stern bardzo, daleki, bardzo daleko od Gonzalesa. Dupont tutaj. Tymczasem z Iwanowem i Garcia. Zobaczmy, co się tutaj będzie działo. Zobaczmy, tam jeszcze Vandermer. Y, staram się ich namierzyć, gdzie oni tam są, żeby w razie czego na ich przełączyć, bo widzę, że tutaj będzie akcja. Ale też chcę zobaczyć ten pojedynek, gdzie Dupont wyprzedza Iwanowa. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Gdzie jest Vandermer? Jest tutaj, tuż za Haikanenem. Zobaczmy, jak to się potoczy. No, tutaj gracz stracił dużo czasu, ponad sekundę, ale już to nadrabia. Vandermer czy Haikanen? Wandermer czy Haikonen, to jest zapytanie. Zobaczmy, jak na razie grasz bardzo, bardzo nie zagrożony, chociaż w tym momencie to może dużo kosztować, że jedzie tuż za, nie wiem nawet kim, ale w końcu się uwolnił, w końcu się uwolnił, dużo czasu stracił. Tutaj Haikanen też tutaj będzie tracił trochę. Następnie mamy Wandermera, Wirtanen, no i Fulleron. Mi się wydaje, że tak to będzie wyglądało. Zobaczmy, gdzie jest Hoffman. Hoffman, chociaż tutaj siódmy i będzie starał się wyprzedzić jeszcze Ryana na tych ostatnich okrążeniach na tym w zasadzie ostatnim okrążeniu więc zobaczmy co się tutaj dzieje z tego co widzę tutaj też w pogoń rusza Wirtanen, tak wiertanen za wandermerem yy, zobaczmy bo to już jest końcówka Wirtanen czy wandermere o to jest pytanie reszta już jest wyjaśniona no chyba że chodzi jeszcze o tych tutaj dwóch czyli Garcia i duponta dupont wyprzedza Garcia? I zaczynają ostatnie okrążenie. Zobaczmy, jak tutaj to wygląda na samym szczycie. Gracz wygrywa w tym yy, pierwszy yy, drugi Grand Prix, w sensie ale jego pierwsze Grand Prix w tym sezonie. Na drugim miejscu znajdzie się Heikonen, czyli jego kolega z drużyny. Teraz tak to będzie na trzecim. Uwaga! Wirtanen wyprzedza jeszcze Vanderwera! Na ostatnich pięćsetnych Wirtanen wyprzedza Wanderwera. Wa Tutaj Fulleront, Potem będzie Ryan. Ryan będzie, miał na, będzie na kolejnym miejscu. Następnie Hoffman. Peters też już raczej pewnie. Fernandez. Sanchez też nie zagrożony. Dupont. To już zobaczmy Zobaczymy, co dalej. Hoffman, Peters, Fernandez. Sanchez, Dupont. Garcia. Ivanov, Smith. Gonzalez. Mortenstern. Parker, Leroy. Ostatnie skończył przed, ostatecznie skończył przed Gerardem i Fisher Zobaczmy tutaj Haikonen i gracz na dwóch pierwszych miejscach, następnie Fulleront i Wirtanen, który wyprzedził dosłownie na samym końcu Wandermera w ostatniej sekundzie, w ostatnich sekundach. Ale długi odcinek. Hoffman, tak w sumie parowo się dobrali, patrzmy po, po kolei tutaj, no tutaj parowo lecą, oprócz te końcówki, czyli Mortensen, Leroy, Gerard, Fischer, Dupont tutaj też. Duża przewaga kierowców. Jakie ja to mówiłem? Ferrari nad Mercedesem. Zobaczmy, grupowo też bardzo duża. I Bullet Racing w sumie goni Turbo Motorsport. Gonią, gonią. Thunder ucieka Blue Star. No to może być jeszcze Bolt Racing i Energy Racing będą też się tutaj próbowały powyprzedzać. I to by było na tyle w tym odcinku. Do kolejnego, który będzie w Chinach. Cześć.